Konopski, Zukoll i Pola. Ta trójka influencerów wysłała nam swoje ulubione i znienawidzone rzeczy do kolejnego odcinka serii Słoik XXL YouTuberów. Jak pewnie widzicie już po tytule, Zukoll wygrała. Wygrała ankietę, która kilka dni temu pojawiła się w moim kanale nadawczym, zdobywając ponad 8000 głosów, no i nie dając szans ani Poli, ani Konopowi. Właśnie dlatego razem z Natalią sprawdzimy, kto z nas da radę dzisiaj szybciej zjeść i wypić wszystkie ulubione i znienawidzone rzeczy Zukoll z tego słoika.
Hej!
A, tylko może najpierw cofnijmy się do zakupów, żebyście wiedzieli, co tam w środku się znajduje. Jesteśmy już w sklepie i pierwsza kategoria to jest ulubiony baton, ale coś tutaj chyba poszło delikatnie nie tak, dlatego że Zukoll napisała, że jej ulubionym batonem są te takie jakby delicje, tylko z Milki i koniecznie z malinową galaretą. No i coś takiego udało nam się znaleźć, ale to są bardziej ciastka niż baton chyba, nie?
To są chyba ciastka bardziej.
Więc czekajcie, napiszę do Zukoll. Okej, faktycznie się nie dogadaliśmy i ulubiony baton Zukoll to białe Kinder Bueno. Okej, Kinder Bueno znalezione, bierzemy oczywiście dwie sztuki. Druga kategoria to ulubione żelki. Jak widzicie, Zukoll lubi zwykłe misie Haribo. Dawno też takich zwykłych żelków nie jedliśmy, więc w sumie spoko, przypomnimy sobie. Trzecia kategoria to ulubione chipsy i jak widzicie, Zukoll lubi Cheetosy pizzowe, ale w ogóle właśnie spojrzałem, że tę listę dostaliśmy od Zukoll 26 maja i Jezu, jak ten czas szybko leci. Ale dobra, Cheetosy pizzowe też udało się znaleźć. Ulubione lody Oli to Magnum truskawkowe z białą czekoladą i niestety w tym sklepie w ogóle Magnum nie mają, więc chyba będzie trzeba pojechać gdzie indziej. Więc my teraz pojedziemy po innych sklepach, poszukamy tych lodów i wszystkich pozostałych produktów i zaraz w domu pokażemy wam to, co kupiliśmy. No dobra, wróciliśmy już do domu, udało nam się wszystko kupić i tak oto prezentują się wszystkie ulubione i znienawidzone rzeczy Zukoll. Białe Kinder Bueno już widzieliście, żelki Haribo też widzieliście, ale znaleźliśmy mniejszą paczkę, więc stwierdziliśmy, że weźmiemy mniejszą, bo no i tak, jest tutaj sporo kalorii. Cheetosy pizzowe też widzieliście, ale nie widzieliście ulubionego loda Zukoll, czyli tego truskawkowego Magnum i powiem wam, że był on bardzo trudno dostępny, ale no może być naprawdę dobry. Jeśli chodzi o maczka, to ulubiona rzecz Zukoll to cheeseburger i jego proszę bardzo mamy tutaj. W KFC Zukoll uwielbia Zingera, ale koniecznie z serem, więc takiego właśnie Zingera z dodatkowym serem zamówiliśmy. Jeśli chodzi o napoje, to ulubiony napój gazowany Oli to Coca-Cola, ulubiony niegazowany to Kubuś malinowy i ze znalezieniem tych napojów akurat problemu nie było żadnego. Ulubiony owoc Zukoll to maliny, które mamy jak widzicie w tym oto miejscu. Ulubione jej warzywo to pomidor i pomidorkę też jak widzicie kupiliśmy. 11. kategoria to znienawidzona słodka rzecz i Zukoll napisała, że jest to gorzka czekolada i że chyba można zaliczyć to jako słodką rzecz i no chyba można, więc kupiliśmy taką oto mega gorzką czekoladę, której z Natalią też nienawidzimy. I ostatnia, 12. kategoria to znienawidzona słona rzecz i tutaj Zukoll napisała, że są to chips o smaku bekonu, ale musieliśmy to doprecyzować, dlatego że w sklepie były zarówno bekonowe Pringles, jak i bekonowe prażynki, więc napisaliśmy do Oli i okazało się, że chodziło jej o właśnie bekonowe prażynki, które mamy tutaj. To wszystko, co zobaczyliście łącznie, daje nam 3060 kilokalorii, więc nie jest to może rekordowy słoik, ale no trochę tych kalorii tutaj jest. No dobra, wszystkie rzeczy poza lodami są już w naszych słoikach, jak widzicie, ledwo się to zmieściło, ale 20 minut do pierwszego zakręcenia kołem z utrudnieniami, czas start.
Ja z racji tego, że dzisiaj jeszcze nic nie jedliśmy, to chyba klasyczny początek, wezmę sobie cheeseburgera.
Okej, zaczynam od cheeseburgerka, ja też jestem tak głodny, widzowie. Myśleliśmy, że zaczniemy nagrywać to około 12, a jest prawie 15, więc ja też zacznę sobie od czegoś pożywnego i może, żeby nie jeść tego samego co Natalia, wezmę tego Zingera z serem, bo Zingera też mega dawno już nie jadłem.
Zdecydowanie szybciej. Z racji tego, że w dzisiejszym słoiku mamy jeszcze pomidora, to ja sobie go wkroję po prostu do tego cheeseburgera, ale to połączenie nie może być dobre.
Czemu?
Cheeseburger z pomidorem?
No pomidor do wszystkiego fituje, no co ty?
Ale właśnie co ciekawe, ja mega lubię kanapki z pomidorem, ale w burgerach nie lubię pomidora, jak on się ogrzewa. Plus jest taki, że wszystko już mamy zimne, więc będzie trochę lepiej.
No właśnie, to prawda, ale ja dalej tego nie rozumiem. Jak można jeść normalnie kanapkę z samym pomidorem, a nie lubić pomidora w burgerze?
Jak można lubić pomidora w burgerze, a nie zjeść na kanapce?
Już jem. Z Filadelfią już jem.
Tak, ale na samej kanapce nie zjesz.
Nie no, takiego samego bym...
No właśnie.
Chociaż nie no, zjadłbym już teraz. Kiedyś pomidora nie lubiłem, ale ostatnio to jest moje ulubione warzywo, tak samo jak zukoll, więc z tym problemu nie będzie, ale nie chce mi się go kroić, chcę coś w końcu zjeść, bo no tak jak mówię, nie jedliśmy jeszcze śniadania, dlatego że myśleliśmy, że zaczniemy to nagrywać dużo szybciej. Jeśli chodzi o Zingera, to to jest taki basic burger z KFC. Natalia, dali nam tutaj ser? Dali, dobra. Nie pamiętam, czy z Zingera z serem kiedykolwiek jedliśmy, pewnie tak, bo trochę Zingerów się w życiu zjadło, ale zukoll ser uwielbia, ja też bardzo lubię, więc dla mnie spoko, że jest w środku i uwaga! Ten odcinek lepiej zacząć się nie mógł.
Ja już sobie pomidory powkładałam do środka, mamy tutaj jeszcze na dole. Dodałam sobie trochę soli i pieprzu, żeby to lepiej smakowało i sprawdźmy. Śmiesznie to smakuje, bo w cheeseburgerze jest ten ketchup, taki mocno ofensywny i zabija cały smak.
No. Okej. Ej, a da się normalnie do cheeseburgera dorzucić pomidora, czy nie w maku? Chyba nie.
Chyba nie. Nie, ale całkiem spoko to smakuje.
Prawdę mówiąc, ja za cheeseburgerem z maka nie przypadam, bo w środku jest ogórek, więc będę teraz cieszył się tym, że mam zingera, chociaż no tego cheese'a i tak będę musiał w końcu zjeść. No dobra, zingerek zjedzony.
U mnie cheeseburger też już zaliczony, ale powiem wam, że połączenie cheeseburgera z pomidorem razem z kubusiem malinowym to najdziwniejsze, co ostatnio jadłam.
No nietypowy, powiedziałbym, <laughs> zestaw z maka.
Ale powiem wam, że kubuś teraz, a kubuś 15-20 lat temu to już nie to samo.
Nie no, wtedy, pamiętasz?
Jest taki rozwodniony, wtedy to był taki koncentrat, taki dobry, a teraz...
Tak, taki gęsty był. Jak my, widzowie, byliśmy mali, to Kubuś był normalnie w szklanych butelkach sprzedawany.
Tak. A teraz to jest taka woda o smaku jakby kubusia.
No, to prawda. Ale ja mogę sobie odznaczyć Zingera, który co ciekawe jest najbardziej kaloryczną rzeczą z całego słoika, a no przez to, że jest 14 i że to jest tak naprawdę pierwsza rzecz, którą dzisiaj jem, prawie w ogóle nie czuję, że cokolwiek zjadłem.
Ja sobie teraz wzięłam prażynki bekonowe i szczerze mówiąc nie wiem, jak Zukoll może ich nie lubić.
O, my je lubimy, nie? Chociaż...
No, mi zawsze babcia kupowała, jak byłam mała i to jest smak mojego dzieciństwa.
Okej, to nie, to ja aż tak za nimi nie przepadam, ale nie mam z nimi problemu. Ale od małego mam za to problem z gorzką czekoladą, której nienawidzę. Ja naprawdę nie lubię gorzkiej czekolady, chociaż dawno nie jadłem, więc jestem ciekaw, no jak szybko mi z nią pójdzie. Ogólnie kupiliśmy czekoladę, która wyglądała na najbardziej gorzką w całym sklepie, więc no sami sobie to utrudniliśmy, ale okej.
Ona będzie mocno ciemna.
Może być mocno ciemna, tutaj wygląda ładnie. O Jezu, ale spójrzcie tylko na to.
O Jezu!
Ty, ona jest dosłownie czarna, Natalia. Już po samym zapachu czuć, że jest to bardzo gorzka czekolada. W ogóle czekolada ma inny zapach, nie? Gorzka, mleczna i...
Nie twoje smaki.
Nie, nic się nie zmieniło, widzowie. Od małego aż do dzisiaj za gorzką czekoladą nie przypadam. Nalałem sobie Coca-Colę, żeby móc zapijać ten gorzki posmak, ale szczerze wam powiem, że im dłużej ją jem, tym coraz bardziej mi ona smakuje i ja się chyba starzeję, Natalia, nie? Bo gorzką czekoladę jedzą starzy ludzie zazwyczaj, więc to jest chyba zły znak, ale serio, nie jest aż taka zła, jak myślałem po pierwszym gryzie.
Ja sobie dalej walczę z tymi prażynkami i są one tak dobre, tak mi smakują, takie chrupiące i je się ich chyba łatwiej niż chipsy.
Czemu?
Bo chipsy są bardziej tłuste, tak mi się wydaje.
Okej, w ogóle kupiliśmy jakieś takie no-name'owe, nie? Te prażynki, to nie jest żadna znana marka.
To są dobre.
Dobre? Właśnie bałem się, czy będą dobre.
Słyszysz, jak chrupią?
No, chrupiące są mega, to prawda. Ja powoli kończę już moją gorzką czekoladę i powiem wam, że mimo tego, że jest to właśnie gorzka czekolada, to jakby czuję, że się zasłodziłem. To jest dziwne uczucie, ale jak widzicie, w składzie normalnie jest cukier, więc to nie jest tak, że tutaj w ogóle nie ma cukru i że to w ogóle nie jest słodkie, tylko... A, no właśnie, jest dużo mniej słodkie niż mleczna czekolada, ale 20 minut minęło, więc czas zakręcić kołem. O tym, kto kręci jako pierwszy, zadecyduje to oto pozłotko. Natalia, schowaj jej do jednej z dłoni i zróbmy tak, że jeśli ja wybiorę pozłotko, to ja kręcę, a jeśli wybiorę rękę bez pozłotka, to ty, dobra?
Dobra, czy ja muszę tutaj dobrze zakręcić, żebyś nie wiedział, gdzie chowam to.
A, nic nie widzę, więc spokojnie. Niech będzie ręka z pierścionkami.
Na pewno?
Na pewno, dawaj. Kurde, dobra, czyli ja kręcę pierwszy. W takim razie zakręciłem już kołem i do następnego losowania nie mogę ani jeść, ani pić.
No i takie zakręcenie kołem fortuny to mi się, Karol, podoba.
No mi nie do końca, ale spokojnie, widzowie. Jeszcze Natalia będzie dzisiaj pewnie nieraz kołem kręciła, więc nadrobię.
Taką przewagę teraz.
Zobaczymy. Jak zjesz te prażynki, to będzie dobrze.
Już nie kończę.
O kurde, dobra, ale nie, nie ma co, widzowie, spokojnie. Ja czuję, Natalia, że potem będę mógł jakieś rzeczy odłożyć czy coś, więc cię dogonię. Nie do końca, widzowie, podoba mi się to, jak szybko idzie Natalii i... Okej, widzę, że lecimy dalej.
Tak, teraz czas na słodką rzecz, bo już były dwie słone, więc czas sobie przełamać te smaki. I Kinder Bueno White też bardzo lubię, więc w sumie dobry wybór.
No, lubimy. W ogóle te rzeczy w tym dzisiejszym słoiku są naprawdę spoko.
Pycha, dawno już nie jadłam.
Dobra, słuchajcie, połowa czasu nie jedzenia za mną. Jak widzicie, zostało jeszcze 9 minut i 39 sekund do kolejnego zakręcenia i no do momentu, aż w końcu będę mógł zacząć jeść i pić.
A ja właśnie kończę Kinder Bueno.
Kurde, widzowie, nie podoba mi się to, za szybko, Natalia, ci to idzie.
Mi się podoba.
Jeśli chodzi o porównanie naszych słoików, to ja aktualnie mam zaliczoną jedną rzecz, Natalia ma już aż 3 rzeczy zaliczone.
4, Karol. Ale widzowie, lecimy dalej i zastanawiam się, co teraz wziąć i chyba wezmę sobie te miśki.
Żelki?
No, bo ich jest w sumie nie aż tak dużo, więc idealnie.
Okej, dobra, to tutaj wydaje mi się, widzowie, że Natalii trochę z nimi zajdzie. Ale a propos słodkich i słonych przekąsek, to chcę wam powiedzieć, że w naszym sklepie na www.sweetplanet.pl pojawił się nowy, limitowany Back to School Mystery Box, w którym znajduje się aż 13 słodkich i słonych przekąsek znanych marek, takich jak Takis, Oreo, Reese's, I wiele więcej, ale skoro to Mystery Box, to zbyt wiele nie mogę wam zdradzać. Ale to, co mogę wam zdradzić, to to, że takich Mystery Boxów jest tylko 310. W sensie tyle było, bo aktualnie jest ich dużo mniej, dlatego że no jak zwykle bardzo szybko się wyprzedają. Więc jeśli chcielibyście choć trochę osłodzić sobie powrót do szkoły i przetestować fajne, nietypowe, zagraniczne słodycze i no słone przekąski, które razem z Natalią osobiście dla was wybieraliśmy, no to koniecznie wbijajcie na naszą stronę i zamawiajcie Back to School Mystery Boxy. Generalnie jest tylko jeden rozmiar, tym razem. Jego cena to 139 zł i 99 groszy, ale tak jak zawsze w tym Mystery Boxie również są limitowane karteczki z moim i Natalii odręcznym podpisem i tych karteczek z naszymi podpisami aktualnie nie da się w żaden inny sposób zdobyć, no tylko kupując właśnie tego Mystery Boxa. Więc jeśli wam na tym zależy, to koniecznie wbijajcie na naszą stronę, zamawiajcie te boxy, bo no tak jak mówię, jak zawsze rozchodzą się bardzo szybko. Ale dobra, jak widzicie, właśnie w tym momencie minęło 20 minut, więc stop, Natalia. Ty naprawdę zjadłaś? Nie.
Tylko dojem te, co mam w buzi.
Okej, myślałem, że zjadłeś całą paczkę, ale na szczęście, jak widzicie, widzowie, trochę tych żelków jeszcze zostało i zaraz wracam do gry i będę musiał bardzo szybko to wszystko nadrabiać. Ale zanim ja się odpalę z jedzeniem, to Natalia zakręciła już kołem i do następnego losowania, Natalia, ja wybieram, co będziesz musiała jeść. Co my tutaj mamy u ciebie w słoiku? Mamy gorzką czekoladę, mamy Coca-Colę, ale to za łatwe, tam mamy jakieś maliny, to też za łatwe, mamy Cheetosy, ale wiecie co? Natalia nie zjadła jeszcze Zingera i wydaje mi się, że teraz, po tych poprzednich 20 minutach, których bardzo dużo zjadła, będziesz miała z nim ciężko, więc Natalia, smacznego Zingera ci życzę.
Dobra, a mogę dokroić sobie pomidora, czy nie?
A chciałabyś?
Chciałabym.
No to niestety nie, bardzo mi przykro, ale nie mogę ci pomagać i jesz samego Zingera. Ale dobra widzowie, ja w końcu wracam do gry, zacznę od skończenia tej czekolady gorzkiej.
A Karol, twój zinger też był taki ostry?
No, to jest ostre, byłem w szoku, jaki ten Zinger był ostry.
Mega!
Uwaga, ostatnie dwie kostki, mamy to. Cała czekolada zjedzona. Okej, nie ukrywam, że trochę się tym zasłodziłem, więc teraz dla odmiany wezmę może pizzowe Cheetosy.
Karol, ja mogę pić?
No nie wiem, Natalia, czy możesz pić, a co, aż tak ostre?
No mega, w ogóle tutaj jest tyle tej przyprawy, zobaczcie! Widzicie na tym kurczaku?
No jest, jest ostry.
Dawno nie jadłam tak ostrych kurczaków z KFC.
Teoretycznie tam było, że przeciwnik wybiera co jesz, więc pić możesz to co chcesz. Ja sobie właśnie przesypuję te moje Cheetosy do miski, żeby zobaczyć, ile ich jest i niestety jest ich całkiem sporo. Ale Cheetos zawsze w tych paczkach ma bardzo dużo tych chrupków i tak samo było z popcornem, Natalia, nie? Bo generalnie w naszym sklepie mamy taki oto popcorn Cheetos Flaming Hot, mega ostry i tam też, słuchajcie, tego popcornu jest wypchany praktycznie po sam czubek. Zjadłaś już?
No.
To w takim razie, Natalia, skoro zingerek zjedzony...
Nie, w takim razie ja sobie idę na kanapę i robię sobie 10 minut przerwy.
Serio?
No.
Dobra, ale gdybyś nagle zmieniła zdanie, to wybieram ci tą gorzką czekoladę, nie? Do zjedzenia w następnej kolejności. Ja, widzowie, się nie zatrzymuję, lecę dalej z tymi chrupkami, powoli robi się ich tutaj coraz mniej, ale niestety jeszcze sporo przede mną. I niestety przede mną jeszcze sporo innych rzeczy w samym słoiku, bo jak widzicie, zjadłem dopiero dwie.
Dobra, widzowie, mamy to. Ostatni chrupek. Jeszcze wezmę te resztki, żeby nie było. I nie ma co, lecimy dalej. I tym razem, dla odmiany, wezmę sobie tego oto loda Magnum, który czeka na mnie w zamrażalniku. Okej, słuchajcie, zdążyłem wziąć gryza i... No jak słyszycie, minął czas, więc recenzja loda będzie po tym, jak zakręcę kołem. No dobra, Natalia wróciła już wypoczęta, ale zanim Natalia zaczniesz jeść, to uwaga widzowie, ja kręcę kołem i do następnego losowania mogę zrobić maksymalnie 5 gryzów. Nie no widzowie, to jest chyba jakiś żart, jakby...
Dobrze losujesz dzisiaj, Karol.
Mega, mega dzisiaj losuję, ale do następnego losowania, czyli przez 20 minut mogę wziąć maksymalnie 5 gryzów i teraz zastanawiam się, czy jeść tego loda, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy w 5 gryzach jakby dam radę go skończyć, czy spróbować zjeść coś innego, bo tak naprawdę biorę 5 gryzów i potem już nie mogę nic więcej jeść, nie, do losowania.
No.
Nie, no dobra, to jest jakaś masakra, ale chyba spróbuję z tym lodem. Oczywiście, jak wezmę gryza, to potem w buzi mogę to normalnie mielić, to już nie jest liczone.
No lód ci się rozpuści tak naprawdę.
No powiedzmy, czekolada w miarę też, ale no wiecie, chodzi o to, że... O, gryz.
Całkiem potężny ten jeden gryz. Teraz jednak nie mam wątpliwości, że uda ci się zjeść tego loda. Ja zaczynam od skończenia tych żelków, bo zostało mi ich bardzo malutko i później chyba też sobie wezmę loda.
Okej, jest bardzo dobry, ale znacznie przyjemniej by się go jadło, gdybym nie musiał robić aż tak wielkich gryzów. Ale dobra, przełknąłem już to, co miałem w buzi po pierwszym gryzie, więc czas na drugiego, uwaga! Okej. O, moje zęby. Zostały mi jeszcze 3, nie wiem jak to zrobić, żeby tego loda skończyć. Dobra, uwaga, gryz numer 4. Okej. I uwaga, ostatni piąty gryz. Mamy to. Lód zaliczony, ale no nic więcej do kolejnego losowania niestety nie mogę już jeść.
Po dłuższej chwili w końcu kończę te żelki, został mi ostatni, żeby nie było pusta paczka.
Okej, zaliczone.
Idę teraz po loda.
Ja w międzyczasie oznaczyłem sobie to, co już zjadłem i zaczyna to wyglądać trochę lepiej, ale no i tak, jeszcze do Natalii trochę mi brakuje. Natalia, jaka ocenka lodzika?
Nie lubię truskawkowych lodów na patyku. Ewidentnie, bardziej mi smakują jagodowe. Na przykład kupujemy z Karolem często Marletto z Biedronki na patyku.
One są pyszne.
One są przepyszne. I powiem wam, że myślałam, że Magnum mają najlepszą czekoladę, ale teraz podrównując do tych biedronkowych, to są na bardzo podobnym poziomie.
Okej, no te biedronkowe też są dobre, ale nie, mi to Magnum smakowało, ja lubię truskawkowe, więc...
Ja nie lubię, są takie sztuczne dla mnie.
Ale to wiadomo, co kto lubi. Ej, dobra widzowie, to, że nie mogę teraz jeść, wykorzystałem idealnie, dlatego że byłem przed chwilą w toalecie i zrobiłem sobie miejsce, więc Natalia, po kolejnym losowaniu znowu ostro wracam do gry.
Ostro, Karol, to ty przegrywasz, bo ja właśnie kończę mojego loda.
Okej, ale trochę ci z nim zeszło, tak szczerze, bo mnie chwilę nie było, a dopiero go zjadłaś i nic więcej, tak?
Nic więcej, no.
Do losowania, jak widzicie, zostało 46 sekund. Natalia kroi tutaj pomidora i... Co ty, Natalia, będziesz z nim robiła?
No będę go, Karol, jadła, co mam z nim robić?
Ale tak samego?
A mam wyjście? No co, z czekoladą to zjem?
A ty już nie masz. Zingerka już nie masz.
No bo mi nie pozwoliłeś zjeść z zingerem.
O, jak mi przykro, Natalia, ale no jestem ciekawy, jak ci to wejdzie. Aha, dobra, solimy sobie.
Kanapkami lepiej.
Okej, dobra, losowanie. Okej, ale uwaga, Natalia zakręciła już kołem i do następnego losowania, Natalia, możesz wymienić ze mną jedną rzecz. Przecież to jest jakiś żart dzisiaj, no.
Ale mi dzisiaj tak dobrze się kręci, a tobie tak źle, Karol, że to jest niemożliwe.
Dramat.
No i tak, teraz zastanawiam się, co wymienić, bo zostały mi jeszcze te Cheetosy o smaku pizzy, które są całkiem spore i ten pomidor, którego nie lubię jeść samego, ale spójrzmy na kalorie. A i zapomniałam jeszcze o gorzkiej czekoladzie, ale chyba oddam ci, Karol, te Cheetosy, bo na gorzką czekoladę mam pewien pomysł.
O! Nie. O, i Natalia, weź może te prażynki ode mnie, co?
Nie, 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 nie.
Spoko one będą, bierz, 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 ja ci nawet wyjmę je. Pierdziele.
Nie chcą wyjść.
No one nawet nie chcą wyjść stąd, jest ich tyle. O, dobra, no to jak już trzymasz się, to bierz się, Natalia, od razu.
Nie. Ja sobie wezmę, Karol, kubusia, bo kończy mi się picie i tak będę musiała pić, to po co mam pić wodę, jak mogę sobie wypić kubusia po prostu.
Czyli co, bierzesz Kubusia, a ja dostaję twoje Cheetosy?
Tak jest.
Super.
Ale Karol, wziąłeś ten słoik do góry, to ja zobaczyłam, że ty masz jeszcze tam cheeseburgera za nim.
Mam cheeseburger, ja mam jeszcze Kinder Bueno, ja mam jeszcze...
Ty w ogóle to zjadłeś?
Nie, wiesz, nic nie żadłem w tym odcinku. Nie, słuchajcie, dzisiejszy odcinek to jest jakaś masakra. Wiecie co, ja sobie wezmę po prostu tego cheeseburgera, zjem go na pocieszenie i pomyślę, co mogę zrobić dalej, żeby jakoś dogonić Natalię. Ale tak powiem wam szczerze, że ten cheeseburger wygląda znacznie mniej zachęcająco niż Zinger na przykład, ale jest chyba też tańszy, nie?
Cheeseburger jest tańszy, no.
Ile kosztuje?
Teraz to pewnie dużo.
No właśnie, Zinger, ale Zinger jest chyba droższy trochę, bo no musi być droższy, jest grubszy.
Ale Zinger był mega ostry dzisiaj.
No był, no to prawda. Nie, ten cheeseburgerek nie jest groźny, ale <laughs> nie wygląda to jakoś mega zachęcająco. Ja osobiście z tych małych burgerów najbardziej lubię jalapeno i w tym cheeseburgerze nie pasuje mi ani ketchup, ani ten ogórek, więc nie no, szczerze to jest jedna z gorszych rzeczy, przynajmniej dla mnie w całym maku. W ogóle pojawił się problem, widzowie, bo chciałem sobie dolać coli, ale okazało się, że już jej nie mam, więc muszę ją odznaczyć.
I możesz sobie, Karol, iść po wodę, bo niestety innego picia już też nie masz.
Właśnie, Natalia zabrała mi kubusia i mam za to Cheetosy. Zdecydowanie bardziej wolałbym wypić to, ale no niestety to jest już Natalii. Dobra, widzowie, uwaga, ostatni kawałek tego cheesika. Mamy zaliczone.
Mi też został ostatni kawałek tego pomidora, więc uwaga.
Zaliczone.
Zmęczone, nie było łatwo.
Widzowie, dzielnie walczę, ale zwróćcie uwagę, że tak to wygląda u mnie, a tak to wygląda u Natalii. No nie mogę jej dogonić. I Natalia to zostawi tylko maliny, kubuś, Coca-Cola i czekolada?
No. I w sumie Coca-Coli został mi ostatni łyk, więc mogę ją wyzerować.
No widzowie, nie jest dobrze.
I teraz, widzowie, powiem wam o moim planie, bo generalnie ta gorzka czekolada no nie będzie za dobra i wpadłam na pomysł, że umyję sobie maliny i będę na kostkę czekolady kładła malinę i jadła razem w buzi, żeby sobie troszeczkę polepszyć ten smak.
Ciekawe, no. Ja, widzowie, aktualnie przechodzę załamanie, bo mam tyle rzeczy, że straciłem motywację do jedzenia, ale wiecie co, chyba na poprawę humoru wezmę sobie też jaki Haribo i no będę je jak najszybciej jadł. O, ale czekajcie, wróciła Natalia, jestem bardzo ciekawy, Natalia, jak ci to wyjdzie?
Boże, jaka ona jest ciemna.
No ale serio, jest dobra. Ja jestem, widzowie, już boomerem, jak mi czekolada gorzko smakuje. To jest zły znak.
Dobra, kanapka przygotowana, uwaga. Wiesz, jak to smakuje?
No.
Jak malinowe delicje.
Serio?
Trochę bardziej gorzkie, co prawda, ale podobne.
Uwaga, podejście numer 2.
No, nie jest tak źle.
Nie smakuje ci?
Powiem wam szczerze, że mi jakoś przestały smakować te zwykłe żelki Haribo. Kiedyś je uwielbiałem, ale teraz wolę takie bardziej miękkie żelki. Te Haribo są twarde, je się bardzo długo żuje i przez to jakoś, nie wiem, nie smakują mi one tak jak kiedyś, ale no niestety muszę zmęczyć całą paczkę i dobrze w sumie wymieniliśmy ją na mniejszą. Ale dobra, słuchajcie, zostało 5 sekund do końca, Natalia nie zdążyła na szczęście zjeść całej czekolady, chociaż ma tutaj przygotowane te kanapki. I Natalia, kto teraz kręci?
Chyba ty?
Ja, no teraz ja. W takim razie widzowie, uwaga, zakręciłem już kołem i do następnego losowania mogę spożywać tylko tą samą kategorię co przeciwnik. No to mamy, widzowie, problem, dlatego że czekolady już nie mam, Kubusia w ogóle nie mam, bo Natalia mi zabrała, więc mogę jeść tak naprawdę tylko te maliny.
Ale Karol, to nie ma sensu, bo ja już wygrywam.
No i musisz to zjeść jeszcze, Natalia, wszystko i wypić, więc...
Ale tylko co mi zostało?
No jest szansa, że nie zdążysz 20 minut, chociaż nie ma tego zbyt wiele. I szczerze, ja nie wiem, czy jest sens, żebym ja w ogóle zaczynał jeść te maliny, bo poza nimi nie mogę nic innego jeść. A mam tu jeszcze pomidora, mam jeszcze Kinder Bueno, mam jeszcze Cheetosy, mam jeszcze żelki i mam jeszcze prażynki, więc... Nie no widzowie, chyba niestety to przegram.
Karol, to jest chyba pierwszy w historii słoik, w którym mam taką przewagę nad tobą.
Chyba tak, no aż tak źle, widzowie, chyba nigdy jeszcze nie było, ale to przez to koło fortuny ja dwa razy tak naprawdę nie mogę nic jeść. To jest masakra jakaś, no.
To przez to, że mi tak dobrze idzie.
Nie, to przez to, że ja mam po prostu pecha. I wiecie, co jest najgorsze? Że ja wcale nie jestem aż tak najedzony. W sensie, czuję, że trochę zjadłem, ale miejsce mam jeszcze full. Tylko że kurde, no już nie mam motywacji, bo wiem, że no nie ma szans, żebym to wygrał. Chyba że Natalia do losowania nie zdąży tego zjeść, ale... Nie no, widzowie, chyba nie ma szans, żeby Natalia nie zdążyła, bo... No, zobaczcie, ile jej zostało. Tak patrzę na ten zegarek, jak sekundy lecą. Lecą dość szybko, ale... Nie no... Widzowie, czekolada zjedzona, zostało ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć malin i z cztery łyki Kubusia.
Obrzydliwa była ta czekolada.
Nie przesadzę, nie byłaś taka zła.
Dla mnie była tragiczna. Teraz to już z górki. Ostatnia malinka. Ostatnia.
No super, widzowie. No niestety, widzowie, tak wyglądają ostatnie sekundy przed moją porażką, chociaż może nie dam Natalia.
Tak wygląda moja wygrana! Ile czasu mi zostało?
Nieważne. I tak, widzowie, Natalia zdąży, nawet jakby teraz zrobiła sobie przerwę 8-minutową. Uwaga, no i zaliczone, niestety.
O Jezu, nie ruszę się chyba, ale wygrałam.
Ja jestem głodny, Natalia, jakiś obiad chyba zaraz <laughs> będę robił dla siebie. W takim razie 11,5 minuty przed kolejnym losowaniem Natalia ze mną wygrała i... Nie, zapomnijmy, widzowie, o tym, co się wydarzyło, dobra? Koło fortuny mnie dzisiaj nienawidziło, także w kolejnym odcinku, Natalia, szykuj się na ostry rewanż.
Zobaczymy.
Jeśli wam się podobało, to koniecznie strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów, wbijajcie na Sweet Planet i wpadajcie też na mój kanał nadawczy, na którym możecie brać udział w ankietach, no w których decydujecie, czyj słoik nagrywamy w kolejnych filmach. A póki co serio, idę zrobić sobie coś do jedzenia, bo jestem głodny, a wy trzymajcie się i nie.